Takiemu to dobrze, co? Książka, kawka. Jeszcze nogi wymasują.
Czasami jest taka chwila, gdzie reszta się edukuje, jest czas na odpoczynek i regenerację.
Panie kapitanie, jakieś poważniejsze urazy w drużynie?
W tej chwili nie ma. Musimy tylko doleczać, chłopaki są zmęczeni i trzeba ich pilnować, żeby się nie rozbili. Jutro już mecz. To jest najważniejsze wydarzenie tego kampu. I co? I trzeba wygrać. Oby bez kontuzji na ostatnim dniu treningowym. Będzie dobrze.
No nie nudzę się, monitoruję, czy wszyscy są zdrowi. Tak pracujemy ciężko, tak dobrze, że tak jak widać nie ma, nie ma żadnych kontuzjowanych. Wszyscy są zdrowi, wszyscy na boisku trenują. My dopilnujemy, żeby było cacy.
Raz mi lepiej.
Ej, czekajcie. Dzięki. Piątaczkę znalazłem w autobusie.
Piątaczka?
No.
Będzie na drożdżówkę.
Pięć zygli.
Ja bym zagrał topka.
Piecze. Nie wiem, czy to żar, czy smród, ale piecze.
Taki działa show biznes.
Bartek, wygląda ładnie.
Nie, to ty masz tu wyglądać ładnie. Ja tylko stoję, jako, robię jako tło.
Ty tu jesteś gwiazdą.
Nie, bo zdaje się nie ogoliłem znowu, nie? Aj.
Jeśli chodzi o skład, to jeszcze nie podjąłem żadnej decyzji, ale to będzie potem wyjaśnione. Okej?
Jeszcze jest czas, żeby pohuśtać.
Jeszcze mamy czas.
Szefla,
Okay? Poza tym nie, wi nie wiadomo, co się wydarzy tak naprawdę. To, że ktoś jest starterem, to nie znaczy, że będzie grał cały mecz bez zmian, bo wielokrotnie było tak, że zawodnik, który wychodzi jako starter, może dostać w każdej chwili jakiegoś urazu i wchodzi ktoś inny, albo zrobi dwa fumble, bo biega tak. Okej.
Jak czujemy się w tej chwili? Jak będzie wyglądała reprezentacja Polski na meczu z Francją?
Myślę, że będzie wyglądała bardzo dobrze. Przygotowaliśmy się, tak jak powiedziałaś, trzy lata. Cetniewo, trzy razy Cetniewo tak naprawdę i dużo więcej zgrupowań, dużo więcej meczy kontrolnych. No myślę, że to wszystko prowadzi tylko i wyłącznie w jednym kierunku, czyli do pełnego sukcesu Polski w tych zawodach. Przez trzy lata przygotowaliśmy, przygotowywaliśmy i szlifowaliśmy ten sam playbook, dokładaliśmy nowe zagrywki, te, które nie wychodziły do końca, usuwaliśmy. Na tym ostatnim etapie, na tym ostatnim odcinku przygotowań szlifowaliśmy tak naprawdę te zagrywki, dopracowaliśmy szczegóły poszczególnych zagrywek, tak żeby wszystko działało już na tip-top, jak to się mówi. No i generalnie myślę, że jesteśmy gotowi. Myślę, że jesteśmy gotowi i na Francję, i na każdego innego przeciwnika, którego, którego, z którym przyjdzie nam się zmierzyć w tych zawodach.
Be ready to play, guys. Like I said, we're, we're as ready as we're gonna be. Like I said, we are the most prepared team coming into this, okay? And we've talked about being the hardest working team. We're not the biggest, we're not the fastest, but we have played the most heart, okay? Most heart for all four quarters, guys. The reason we work hard in practice is so when we get to games, it's easy. We don't condition. I don't need to line you guys up on the sideline and say, Gassers, let's go! Because we practice that hard, okay? So we're ready to play football, physically, in my, in my mind, okay? It's just up here now. Are we ready to play mentally? Okay? Well, we got plenty of time to get that right. Answer those last questions.
Polska na trzy! Polska na trzy! Raz, dwa, trzy! Polska!
Wczoraj fajne przeżycie, nazwijmy to artystyczne, ale jutro pora już się wziąć do roboty, zrobić to, po co wszyscy tutaj przyjechaliście. E, tych, nie wiem, osiemdziesiąt prawie osób, które, e, które przewinęły się przez tą reprezentację przez ostatnie dwa lata. Ich tu nie ma, wy tu jesteście, wy jesteście śmietanką polskiego futbolu, także nie ma co tutaj dłużej majaczyć, e, tylko trzeba po prostu pojechać, zrobić swoje. Zanim dowiecie się tego z mediów, to jutrzejszy mecz zaczniemy w składzie. Bartek Dziedzic, Łukasz Korpak, Adam Skakowski, Jakub Krystecki, Marek Stajer, Rafał Rogaczewski, Mateusz Sławiński, Bartek Bednarczyk, Tomek Zubrycki, Patryk Matkowski i Zbyszek Szejber w ataku. A w obronie Wojtek Stolarczyk, Damian Wesołowski, Adi Brudny, Arek Cieślok, Hubert Ogrodowczyk, Adam Roszkowski, Szymon Barczak, Adam Lary, Ante Komondi, Paweł Świątek i Kacper Kurcius.
Tomorrow the stadium will be packed. Okay? And it doesn't matter, five, six, seven thousand people. And maybe there's a family going with two little kids, see you guys play. So whatever happens tomorrow, okay? I told this this morning to some offensive groups. You play, you do your job, you do what you're supposed to do, the way you're supposed to do it, the way it's supposed to be done. And I tell you one thing, guys. You all know where I've been last year in the States, right? Fourth quarter, last play, costed me two rings. We lost national championship in the last play of the game. Everything you do tomorrow, you have to finish. Ignore the scoreboard. What I mean with this is one thing. If we are ahead thirty points or if we are behind thirty points, you as a players, you ignore the scoreboard. That's our job as coaches.
You play as hard as you can every play. Okay? Also, what I tell always my players, you play with emotions, but not emotional. Symbol on your jersey. People will sing your national anthem with you. Five, six, seven thousand people. You play with emotions, but don't get emotional. So whatever you do tomorrow, remember these things. It is for you as a players, it is for the people that I understand, and don't forget one thing, how you perform tomorrow will have a big influence, I believe in that, in Polish football for the next years.
Polska na trzy! Raz, dwa, trzy! Polska!